Rano. O. Ja odpalam Poloneza. Odpaliłem w zasadzie już. Zimno jest, bo minus trzy stopnie, więc wszystko pozamarzało. Już mi się go udało od, e, odszronić, odlodzić. Dajcie znać, czy mnie słychać. E, nie, nie mam jak tutaj tego uchwytu przyczepić. Nie mam jak uchwytu przyczepić. Więc ten. Więc będzie w takich trochę dziwnych tych, no ale zawsze to coś nowego. No, ja przygotowałem już odcinek, znaczy przygotowuję. Łatko, ty, za, zamarznięty jest w środku. Ale numer. <laughs> A trzeba jeszcze szybę od środka. O matko. Nie wiem, czy ja tu coś będę widział podczas tej drogi. No ale muszę wam powiedzieć, jadę na basen, bo stwierdziłem, że muszę zrzucić kilka kilo, trochę po ten, już od tamtego tygodnia jeżdżę i teraz myślę, będę jeździł Polonezem i będę od razu jakieś live'y robił przy okazji. Paweł Olender, w sobotę na ulicy Wrocławia ktoś zgubił drabinę. O matko. Darius, Andrzej Szczepanowski, Marcin Sajkman, Motor, Nitol. Witam, witam was serdecznie z rana. O. Hops. Słuchajcie, niedługo będzie live konkursowy, ale to jeszcze chwila pewnie. O, zobaczymy, czy tak możemy jechać. Polonez odpalił od pierwszego. O, coś przy wbijaniu wstecznego. Polonez odpalił od pierwszego. Fajnie, tylko że ja nic nie widzę, co tam... Co tu z tyłu? Czy w coś nie wjadę? O! No jazda, już zapomniałem, jak to się jeździło maluchem, jak wszystko za... ten, zaszronione, zaparowane, nic nie widać. Czekajcie, pasy zapniemy. No. Co tam się dzieje? Ja na dwa telefony, Nitol. O, super. No, to się nazywa wsparcie techniczne. Biorę się za montowanie W S K sto dwadzieścia pięć, czy polecisz wał Duelsa? Kama. Cześć Kama. Słuchaj, nie wiem, z tymi wałami to najlepiej, żebyś na jakieś forum W S kowe trafił. Tam pewnie ci powiedzą w praktyce, bo ja niestety miałem jakieś tam W S-ki, ale nie robiłem ich remontów, to było bardziej tak dla zabawy. Gdzieś tam.
I tam za dużo rzeczy nie robiłem. Czekajcie, może trochę okno trzeba otworzyć. Dobra, i lecimy. Zobaczcie, jak ja mam tutaj widok przez okno. Nie wiem, czy coś będzie widać. <laughs> O. Więc jadę, słuchajcie, na basen, trochę popływać. Mam taki zamiar, żeby z trzy razy w tygodniu e, zrobić gdzieś po tysiąc metrów. Czyli to ile jest basenów? dwadzieścia pięć metrów ma basen. O. Czyli tak z czterdzieści pięćdziesiąt basenów przynajmniej zrobić, nie? Kiedyś robiłem po sto basenów, no ale to trzeba od, zacząć od powoli, a chociaż po pół godziny, pół godziny. Akurat mi to gdzieś zajmuje zrobienie takiej ilości. Matko, ale jest widoczność słaba. Ciemność widzę. A no widzicie, pojechałem przez las i się za ten. Ja tu gadam, gadam, a tu nikogo nie ma, bo jest rozłączyło. O, kolega z Ceramizera dzwonił, może jakieś ceramizery wyślę na konkursy. No ale światło wali. Czekajcie, czekajcie, czy my tutaj... Aha, ja mu w gaz. A on z gaz. No, widać coś tu? Widać coś przez szyby? Ja nic nie widzę, a co dopiero wy. Dobra, lecimy! Cała naprzód! Jest. Polonez wdzięczny. Samochód. Jak przystało na polskiego Hot Wheelsa. <laughs> O, cześć Eddie. O, jest Adar. Dobra, jedziemy, jedziemy, słuchajcie. Nie chciał mi się przykleić uchwyt do telefonu. Bo tak wszystko zamarznięte.
Haha, fajnie skokami lecą te... No, więc lecimy sobie polkiem, popływam. Myślę, że z pół godziny pływania dobrze mi zrobi. I mam taki zamiar właśnie trzy razy w tygodniu sobie pojechać i zobaczyć, czy to będzie Polonez. Na razie byłem dwa razy, tak? Albo trzy. Trzy razy chyba już byłem. Ale mam zamiar teraz właśnie trzy razy w tygodniu, bo tak to po jeden raz, no ciężko mi się złapać czas, ale no muszę. No jak się wpiszę w kalendarz jakoś tak, żeby się zmotywować do tego, to, to jest łatwiej niż tak jak się mówi, a pojadę, pojadę, bo dzisiaj też już zacząłem zgrywać materiał na film i mówię, ale dobra, no te filmy, ciągle robię te filmy, a muszę coś dla siebie też zrobić. Więc podjąłem decyzję, że basen. Taka forma sportu mi najbardziej odpowiada. O, jak w czołgu. <laughs> No. Ciekawa odmiana, powiem wam, od jeżdżenia nowym autem. dwieście pięćdziesiąt kilometrów już zrobiłem tym Polonezem. A, może jeszcze podjadę gdzieś, bo teraz dowiedziałem się w końcu, słuchajcie, o co chodzi z tymi Hot Wheelsami. Jak tam sprawdzać, jakie są nakłady tego, czy tam, które są rzadsze, które nie są rzadsze, jak te serie wyglądają, bo jest cały plakat, co roku jest taki plakat z informacjami o tych Hot Wheelsach. O. Ale Polonez leci, powiem wam. I redukcja, i gaz. No, także ja byłem, słuchajcie, w weekend w Karpaczu. Łysy był w tym. Łysy był w Zakopanem. O, i gazu. A, i mamy tutaj światło czerwone. To niestety.
Hamujemy i co my tu mamy? dwadzieścia jeden tramwaj. Ben, mam Hot Wheelsa wartego tysiąc złotych? Łomatko. Ale bym go chętnie zobaczył. Wyślij mi go na moim Facebooku albo... No są takie niektóre rodzynki. No ja muszę się skupić właśnie na jakimś tym, żeby opracować sobie albo jakiś właśnie model, którego zbierać. Ale na początku to zawsze się wszystko kupuje, co wpadnie, jak się coś zacznie, jakiś nowy rozdział w kolekcjonerskim życiu. A później można sobie segregować, albo wymieniać, albo to sprzedać, to kupić. Paweł, wiesz, to z tym naprawianiem to tak y, motocyklami jakby od dziewięćdziesiątego ósmego jestem wkręcony w te tematy, wiesz? No, taksówka, uważaj. No i od początku stare motocykle, bo kiedyś tylko takie były dostępne w Polsce. Nie było mnie stać, żeby jak, jak wchodziły wtedy jakieś tam, nie wiem, Suzuki Intruder czy coś, to to były jakieś za duża kasa dla mnie. Czasami sprzedaję, wiesz, ale to też nie jest tak, że ja z tym handluję, nie? Mam Harley'e, które ściągam co jakiś czas tutaj do siebie i, i czasami niektóre sprzedaję. No teraz chcę trzy sprzedać, no ale są takie, których nie sprzedaję. Aha, niedawno trafiłeś. To witam cię serdecznie, Paweł. Ale tak wszystko tutaj jest około motocyklowe, różne tematy. Targi, starocie, P R L, takie rzeczy się tutaj u mnie trafiają, nie? Ale też jest ważny temat, zmiana nastawienia życia, tam jakieś odstawienie używek. To też jest dla mnie ważne, nie? O, więc przez te filmy też staram się gdzieś tam pokazywać, że można być facetem, ale można też się zajmować dziećmi. <laughs> I takie tam. Ja mam czterdzieści dwa. czterdzieści trzy będzie. O, jakiś wypadek. Czekajcie, przerzucę wam. Coś tu się wydarzyło. Ambulans stoi.
No. Pozderzały się autka. No, trzeba zawsze zachowywać ten bezpieczny dystans, nie? Żeby nie ko-, nie siedzieć komuś na tyłku. To jest niebezpieczne. Pepco, no właśnie muszę podjechać po różnych tych, bo teraz w różnych sklepach są. Eee, I chcę zobaczyć, bo jeszcze nie mam żadnego tego Treasure Hunta, tak? Czyli takiego w mniejszym, e, w limitowanym nakładzie, nie? Więc będę musiał poszukać. Może nagram nawet jakiś film, bo wczoraj oglądałem takie filmy z poszukiwań tych Hot Wheelsów, więc mam jakiś pomysł, może się uda, może się uda coś nagrać. A że mam wprawę w nagrywaniu w miejscach publicznych, <laughs> może coś wyjdzie fajnego, jakby się udało trafić. Zobaczymy. No, powiem wam, że dzieciaki super. Ten wyjazd był w sumie pod dzieci, tak żeby właśnie był jakiś basen, żeby coś, dzieciaki zadowolone. Janek chciał znowu, mówi, no idziemy na basen dzisiaj? <laughs> Także to, no i wczoraj fajną tą szopkę trafiłem, no niestety w szopce nic nie było, ale sam widok tej szopki, tych desek starych, tego wszystkiego i wyobraźnia działa od razu, że w środku mogą być jakieś skarby, to jest też takie poszukiwanie skarbów na wielu płaszczyznach, bo to można i z wykrywaczem szukać skarbów, i można na targach staroci szukać skarbów, no i można w Hot Wheelsach też sobie pogrzebać, nie? I coś tam fajnego znaleźć i, i zakupić. Dobra, jesteśmy już blisko. O, piętnaście minut jedziemy, szesnaście minut. Nawet szybka, szybka akcja. No, dzięki, słuchajcie, za te wszystkie subskrypcje, bo tego wchodzi bardzo dużo. Cały czas gdzieś tam idzie licznik do przodu, więc to jest bardzo motywujące. A! Ale tutaj dziury, hopki, o. Cieszę się z tego Poloneza, cieszę się z Junaka. Dużo jakichś takich tematów, które chciałem, się spełnia. Teraz będę szukał chyba W S-ki właśnie i W F M-ki jakiejś starej. Ale to na spokojnie. To na spokojnie, tu jeszcze temat z tymi Harley'ami.
Dużo jest rzeczy, żeby tylko cieplej się zrobiło, to będzie fajnie. O, Boguś Rambo jest, Rusja jakiś jest, Rusłan z Rosji. Cześć, witam wszystkich. No i co tam jeszcze wam chciałem powiedzieć? Czekajcie, gdzie tu staniemy. Że live niedługo, będzie live konkursowy, bo są te narzędzia do wygrania. Jak jeszcze ktoś nie wie, to jest film z podnośnikiem Farysa i tam jest fajny zestaw za pięć, warty pięć stówek. Trzeba skomentować, coś napisać, jakąś swoją historię motocyklową i tam myślę, że na dniach wybierzemy wybierzemy zwycięzcę tego, plus jeszcze dużo różnych jakichś pobocznych nagród i do tego będą jeszcze jakieś wyprzedaże. O, zajechaliśmy. Zajechaliśmy, ale się nie mogę nacieszyć, że ja Poloneza mam. Cześć, brodaty. Czym nagrywasz? Słuchaj, nagrywałem zawsze tym. Jak to się nazywa? GoPro, a teraz mam tego Osmo coś tam. Wojciech Wojciechowski. Dobra, słuchajcie, kończę. Twoja... <laughs> Trzeba się cieszyć, słuchajcie, trzeba się cieszyć i doceniać różne rzeczy. Ja się cieszę, że mam tego Poloneza. Między innymi, bo masę rzeczy mnie cieszy, ale to jest ważne. Jak tam, ja nadal na L cztery. Co tam ci się, brodaty, stało? Słuchajcie, kończę, bo idę sobie po ten. Idę popływać. Czekajcie, czy tu są... Tu mam plecak. Chyba że kawałek jeszcze się przejdziemy razem na ten, na basen. Pozamykam. O. Pozamykam. Poloneza. Aha, Boby Nowiński, cześć, do zoba. Celinka, no to... Cześć, cześć. No dobra, ja pozamykałem. Miałem dzisiaj mieć jeszcze rozmowę taką z Facebookiem, tam o reklamach, bo te reklamy ciągle, ciągle coś zmieniają w ustawieniach. Kupę kasy idzie na, na właśnie na tego Facebooka, na Google'a. Eee, ale nie wiem, jakoś niedługo to powyłączam wszystko i, i może się skupię tak na tej sprzedaży właśnie na tych live'owej. Zobaczymy. Pływa Bobby Nowiński, cześć. No, popływam i może się odezwę, jak będę wracał. To znowu odpalę drugiego live'a. Także trzymajcie się i zobaczymy jak tam. Pokażę wam, jakie wyniki trzasnąłem. <laughs> Na razie. A ty, brodaty,